Spacerówka i to jest y, wersja spacerowa, którą można złożyć łącznie ze stelażem. Jest to nowość i w tej chwili chyba bardzo poszukiwana, poszukiwane rozwiązanie, które pozwala nam tą spacerówkę złożyć przede wszystkim do kompaktowych wymiarów, a poza tym yy, nawet po wypięciu tej spacerówki będzie ona bardzo mała. W tej chwili Ania nam pokaże, jak można złożyć ten wózek łącznie ze spacerówką. Po wypięciu, zobaczcie, ta spaceróweczka jest naprawdę
Bardzo lekka. Składa się do bardzo małych, kompaktowych rozmiarów.
dokładnie tak, jak Ania mówi, nie wiem, czy było słychać, składa się do kompaktowych rozmiarów. Ania w tej chwili wepnie spacerówkę do stelaża i zobaczcie, jak łatwo i prosto można złożyć ten wózek, który naprawdę zrobi się bardzo mały. Koła sobie podwijamy, mamy rączkę, y, którą możemy ciągnąć, ale to robimy właśnie w ten sposób. Dokładnie tak. Zobaczcie, że Ania z tym wózkiem radzi sobie doskonale i zaraz pewnie nam go rozłoży z powrotem. O co poprosimy? Zobaczcie, odwijamy rączkę, rozkładamy oparcie do spania. I teraz tak, budka jeszcze jest regulowana, czyli po odpięciu suwaka, jeżeli położymy budkę do pozycji leżącej, jeżeli położymy oparcie do pozycji leżącej, możemy uzyskać właśnie takie przykrycie, które mocno zasłoni dziecku twarz. Także ta budka będzie do wykorzystania. W tej chwili jest bardzo mocno nasunięta ta budka z przodu. Tak, a w przypadku rozłożenia do spania ta budka spełni swoją funkcję. Natomiast w przypadku używania standardowej spacerówki, w standardowej jak gdyby wersji, czyli w pozycji siedzącej, tą budkę możemy podpiąć, aby kołnierz nie wystawał i niespecjalnie jak gdyby był takim dodatkowym elementem, który wizualnie psułby ten wózek. Fantastycznie, Aniu, bardzo Ci dziękuję.
I do zobaczenia w następnej prezentacji.